Będziemy tę konkurencję przeprowadzać zgodnie z terminarzem.
Jesteśmy teraz w Woli Sękowej, rok pański 2025.
Także, szanowni goście, teraz macie chwileczkę czasu wolnego, zwiedzajcie, oglądajcie pojazdy, które nas zaszczyciły, a później będziemy sobie według harmonogramu realizować każdy program.
Nie kojarzycie tego gościa?
Piotrek, daję ci za niego 3000 zł. Według mnie to jest dobra cena.
Ale ty nie masz te 3000, to skąd możesz?
3000 zł ci daję.